I opiekę dla dorosłych osób niepełnosprawnych ze znacznym lub umiarkowanym stopniem niepełnosprawności z terenu naszego miasta. Obiekt powstał dzięki dofinansowaniu ze środków Funduszu Solidarnościowego, Państwowego Funduszu Celowego w ramach pierwszego modułu resortowego programu Ministra Rodziny i Polityki Społecznej pod nazwą Centra Opiekuńczo-Mieszkalne. W imieniu obecnego tu gospodarza miasta, prezydenta Krystiana Kinastowskiego, mam zaszczyt powitać na dzisiejszym briefingu panią Marlenę Maląg, minister rodziny i polityki społecznej.
Dzień dobry.
Witam pana doktora Jana Mosińskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witam serdecznie pana Tadeusza Skarżyńskiego, przewodniczącego Rady Miasta Kalisza. Szanowni Państwo, ministra Jana Dziedziczaka, sekretarza stanu, pełnomocnika rządu do spraw Polonii i Polaków za granicą, reprezentuje dziś pan Wincenty Nowak, dyrektor Biura Poselskiego. Serdecznie witamy. Panią poseł Angelikę Możdżanowską reprezentuje pani Anna Lis, dyrektor Biura Poselskiego. Witamy pani dyrektor. W imieniu wojewody wielkopolskiego Michała Zielińskiego na dzisiejszą uroczystość przybyła pani Monika Donke-Cieślewicz, dyrektor Wydziału Polityki Społecznej w Urzędzie Wojewódzkim w Poznaniu.
Pani dyrektor, zapraszamy.
Witamy w Kaliszu.
Zapraszamy.
Serdecznie witam pana Mateusza Podsadnego, wiceprezydenta miasta Kalisza. Witam panią Iwonę Niedźwiedź, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kaliszu. Witam również, witam również panią Paulinę Gawłowską, kierownik Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Kaliszu. I bardzo serdecznie witam Państwa przybyłych na ten briefing dziennikarzy. Dzień dobry. O wystąpienie proszę panią Marlenę Maląg, minister rodziny i polityki społecznej.
Szanowny panie ministrze, szanowny panie prezydencie, panie przewodniczący, szanowni państwo dyrektorzy biur, naszych parlamentarzystów, pani dyrektor reprezentująca pana wojewodę wielkopolskiego Michała Zielińskiego, szanowni państwo. Serce rośnie, można powiedzieć, kiedy widzi się taki piękny obiekt, który będzie służył przede wszystkim wsparciu osób z niepełnosprawnościami. To przede wszystkim rząd Prawa i Sprawiedliwości zmienia podejście do wsparcia osób niepełnosprawnych. To przede wszystkim podmiotowe podejście, zagwarantowanie takich warunków, aby osoby niepełnosprawne w pełni mogły być włączone do życia społecznego. I tutaj należałoby rozpocząć od tego, że Polska jest drugim państwem na świecie, a pierwszym w Europie, która wprowadziła ustawę o dostępności, czyli ustawę, która pokazuje, jakie kierunki i w jakim, jak powinno działać państwo, jak powinny być przystosowane obiekty, ale nie tylko pod względem architektonicznym, ale pod wszystkimi kątami dostępności do osób niepełnosprawnych. Wsparcie osób niepełnosprawnych jest dla nas priorytetem, bo to konstytucja pokazuje, że osoby potrzebujące wsparcia powinny być otoczone wyjątkową opieką państwa i to staramy się czynić. W tym roku blisko trzydzieści osiem miliardów złotych wsparcia na różnorakie działania dla wsparcia osób z niepełnosprawnościami. I ja to porównuję, za każdym razem pokazuję, rok dwa tysiące piętnasty to piętnaście miliardów złotych. A więc sami Państwo sobie odpowiecie, jakie, jakie te działania są, jaka jest skuteczność tych działań. Ale przede wszystkim nie, to nie jest koniec naszej polityki wsparcia osób niepełnosprawnych. Przyjęta w ubiegłym roku strategia na rzecz wsparcia osób niepełnosprawnych pokazuje kierunki. Dla nas